Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak zmienić klawiaturę w swoim iPhone lub iPadzie. Jeśli na przykład chcesz inny typ klawiatury w innym języku, z innymi znakami i literami, dzisiaj pokażę Ci, jak to zrobić. To bardzo proste. Na początku wchodzimy w ustawienia urządzenia. Następnie przewijamy w dół, aż znajdziemy zakładkę Ogólne. Znowu przewijamy w dół i klikamy w klawiatura. Teraz klikamy tam, gdzie pisze klawiatury. Jak widzisz, pojawiają się wszystkie klawiatury, które mamy. Ja na przykład mam tylko jedną po hiszpańsku i drugą z emotikonami. Klikamy Dodaj nową klawiaturę. Teraz wybieramy język klawiatury, którą chcemy dodać. Gdy wybierzesz język, klawiatura zostanie dodana. Na przykład, jeśli wybierzesz język angielski, możesz też wybrać styl klawiatury w tym języku. I gotowe. To wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek pytanie, śmiało zostaw je w komentarzach. Do zobaczenia, dziękuję.